Dzień dobry moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnej analizie rynku Bitcoina. Z tej strony Radosław Rygielski, zapraszam. Pamiętajcie oczywiście proszę o tym, że nie jest to żadna szklana kula, nie są to porady ani rekomendacje inwestycyjne. Odczytuję strukturę ceny, plus jeszcze nakładamy na to całe zamieszanie, jeżeli chodzi o to, co robią masy, czyli co robią najczęściej nieświadomi inwestorzy po to, żeby zyskiwać po prostu przewagę na rynku. Zaczynamy. Po pierwsze, ostatnio, czyli ponad tydzień temu, mówiliśmy o tym, że Bitcoin na ten moment jest w takiej pułapce, która polega na tym, że trudno będzie cenie wystrzelić od razu w kierunku ATH, raczej będzie jeszcze jakaś lokalna korekta i dopiero dalej ruch wzrostowy. Na ten moment, jak przyjrzymy się wykresowi, no to faktycznie od naszych ostatnich oznaczeń, czyli byliśmy dokładnie, moi drodzy, tutaj w tym miejscu, momencik, o, byliśmy dokładnie w tym miejscu podczas analizy, tutaj w tym dołku, to określałem, że bardzo możliwe jest to, że jeszcze będzie lokalna korekta. Cena na początku wzrosła, następnie z poziomu 69 463 była dość spora korekta, bo tutaj o prawie 4000 dolarów do poziomu 65 tysięcy dolarów i dopiero dalej nastąpił trend wzrostowy. Stąd bardzo się cieszę, że też część z Was mogłem chociażby częściowo poinformować, czy też uchronić przed tym, że raczej nie będzie od razu jednego wyraźnego strzału w kierunku ATH, tylko jeszcze przed nami lokalna korekta, co po raz kolejny się sprawdziło. No dobrze, no to co dalej? Na ten moment cena Bitcoina wynosi 71 600 dolarów. Warto jest zwrócić uwagę na to, co trzyma aktualne wzrosty. I nie interesują mnie historyjki o Trumpie, czy to, jak bardzo oni są za kryptowalutami. Nie mają wyjścia, żeby nie być za kryptowalutami i być przeciwko CBDC, dlatego że kraje BRICS, w tym też Rosja, jest bardzo mocno za CBDC i też za kryptowalutami. Stąd też, moi drodzy, za kryptowalutami. Stąd też, moi drodzy, też nie dajcie się zwieść tej takiej narracji, jakie to Stany Zjednoczone nie są dobre, ponieważ oni nie mają wyjścia, co rozwinę nieco później. Dobra, do brzegu. Aktualny wzrost z poziomu około 65 tysięcy dolarów do aktualnej ceny, czyli 71 600. Jest to wzrost, który nabrał dość mocnego rozpędu, tutaj od tych właśnie dołków w okolicy 65 i 65, 66, 60 nawet 7 tysięcy dolarów, gdzie jak sprawdzimy, to jest to po raz trzeci to samo. Co mam na myśli? Zwróćcie proszę uwagę na dużą wartość, jeżeli chodzi o wartość wolumenu, której po cenie 65-66 tysięcy, która była 14 dnia października i to się powtórzyło właśnie w tych ostatnich dołkach, od których mieliśmy to mocne odbicie, gdzie też możemy zauważyć, że mamy wyższe wartości wolumenów. Czy jest to przypadek? No nie jest to przypadek. Na rynku, tak jak w sklepie, są ceny, które ludzie akceptują i też są ceny, które ktoś uzna za to, że jest, uzna ktoś, że załóżmy są zbyt duże, czyli jest za drogo i też tak samo jak w sklepie, że są pewne poziomy cenowe, które ludzie uznają w taki sposób, że mówią: hej, jest bardzo tanio, jest promocja, kupuję. Na rynku pod względem tutaj decyzji z takich społecznych decyzji masowych, to najczęściej jest tak, że gdy wzrasta, to ludzie kupują, a gdy spada i coś tanieje, to ludzie sprzedają, czyli jest tutaj, jak widzimy, odwrócony ten schemat. Ale to nie temat na teraz. Czyli patrząc, moi drodzy, pod względem struktury, wszystko jest na jak najlepszej drodze, żeby cena Bitcoina dotarła do poziomu 73 600, czyli do poziomu ostatniego ATH. Cała aktualna moja teza na to, że przed nami jest ATH, jest podparta tym, że w widoczny sposób cena reaguje na poprzednich poziomach cenowych, gdzie też jest widoczna duża wartość wolumenu, to po pierwsze. Po drugie, jeżeli chodzi o wyjście z tego scenariusza, czyli kiedy dla mnie jest sygnał na to, że ja uciekam z tych wzrostów, oczywiście mówię o handlu krótkoterminowym, to będzie to, moi drodzy, wybicie poziomu 64 500. Te okolice, jeżeli zostaną wybite, czyli cena zamiast wzrastać, spadnie, no to ja wtedy już nie będę myślał o powrocie do ATH, tylko będę myślał o tym, że raczej wrócimy w kierunku 60 tysięcy dolarów. Na ten moment tego sygnału nie ma, stąd też cierpliwie czekam na ATH i powiem Wam, moi drodzy, szczerze, że raczej spodziewałbym się tego, że jeżeli ATH zostanie pokonane, cena faktycznie w dość widoczny, stabilny sposób tam się uplasuje, to nie będę w ogóle zaskoczony tym, jeżeli będzie to taki pewnego rodzaju szalony rajd, czyli nagle cena wskoczy z 73 nawet na 76 tysięcy dolarów. Ale uwaga, to, o czym teraz mówię, jest to już w ogóle drugi szczebelek. Tam ceny na ten moment nie ma i też nie ma sygnału, który by potwierdził, że w ogóle jest szansa, aby tam cena była. Czyli pierwszym dla mnie warunkiem, który potwierdzi to, że dalej jest szansa na jeszcze kolejne wzrosty, to jest to, aby cena po pierwsze wybiła na ten moment ATH i też po prostu się tam, załóżmy, zamknęły świece jednodniowe. Jeżeli się to wydarzy, to może otworzy to drogę do kolejnych wzrostów w kierunku nawet 77 tysięcy dolarów. Jeżeli to na bieżąco będzie się powtarzało, to naturalnie też będę dodawał aktualizację, tak jak robiłem to po ostatniej analizie, tak jak, moi drodzy, też wykonywałem to dla Was po poprzednich analizach, gdzie też na żywo wszystko sobie obserwowaliście i też dziękuję za te Wasze komentarze. Dla mnie jest to bardzo miłe, że w tym gąszczu, wiecie, tajemniczych informacji, odczytywania newsów, nadmiaru zbędnych też informacji, bo umówmy się, większość informacji w internecie jest zbędna, nawet w kategorii kryptowalut, bo tylko się one zamęt, to po prostu, że odnajdujecie też miejsce, w którym Wam wskazuję konkretnie, co ma szansę się wydarzyć pod względem konkretnego warunku, pod względem też konkretnego kierunku ruchu, tak, bo łatwo się opowiada o tym, że kiedyś wzrośnie. No dzięki, tyle to ja wiem. Ale są osoby właśnie, które, wiecie, potrafią się upierać parę lat na przykład, że kiedyś wzrośnie. I uważajcie proszę na takich, nazwijmy to, fałszywych proroków, którzy są tylko z wami, gdy cena wzrasta, których nie ma, gdy są spadki, bądź którzy tylko wam, moi drodzy, zajmują przestrzeń w głowie swoim gadaniem, bo raz gadają tak, raz gadają tak, tworzą tylko filmy, które, moi drodzy, mają na celu wywołać u ciebie strach albo euforię, żebyś kliknął film, żebyś wyświetlił, żeby oni zarobili z reklam, albo reklamują wam, moi drodzy, w trakcie filmów jakieś durne projekty kryptowalutowe, bo giełdy im za to płacą i przykładowo są to projekty, których znaczna część upada, ale oni wzięli pieniądze za promocję. Nie mówię oczywiście, że wszyscy, ale umówmy się, pewnie kojarzycie takich ancymonów, stąd też tak słowem przypomnienia w aktualnych tutaj dla wielu osób dobrych czasach na rynku. Uważajcie proszę na siebie, po prostu. <clears throat> Dobra, jedziemy dalej, czyli wiemy, na co jest szansa. Patrząc krótkoterminowo, to zostało teraz już opisane. Patrząc dalej długoterminowo, to, moi drodzy, jeżeli chodzi o cykl Bennera, on niezmiennie wskazuje, że na ten moment przed nami do roku 26 teoretycznie powinny trwać dalej wzrosty. Patrząc nieco bardziej lokalnie, w tym momencie na rynku Bitcoina, to najbliżej na ten moment jest termin 5 listopada, czyli będą to wybory w Stanach Zjednoczonych. Jesteśmy w takim cyklu rynkowym, że trafiają się nam wybory w Stanach. W poprzednim cyklu, jeżeli chodzi o te wybory, to, moi drodzy, bardzo mocno one napędziły rynek, aż potem do samego stycznia, gdzie była inauguracja prezydencka, czyli to, co dzieje się po każdych wyborach. Czyli na ten moment, moi drodzy, możemy spojrzeć, że poprzednio wybory w Stanach bardzo mocno przyspieszyły rynki. Mieliśmy bardzo duże wzrosty w roku 16, od listopada do stycznia, w styczniu korekta inauguracyjna. Na ten moment, patrząc dalej, w roku 20 wybory od listopada do stycznia tak samo dynamiczny trend wzrostowy. No i w tym momencie widzimy, że już w październiku cena przyspiesza, no bo 5 listopada mamy, moi drodzy, wybory, więc zobaczymy, czy to da radę wyciągnąć cenę jeszcze wyżej, tak patrząc cyklicznie.
Co do terminu długoterminowego, na ten moment co do rachunku długoterminowego, przed nami dwa bardzo ważne terminy. 25, tak, okolice maja i dalej okolice września, października w roku 25, gdzie są to obszary, w których teoretycznie będę wychodził chociażby częściowo z rynku, jeżeli chodzi o termin długi. Oczywiście im bliżej tych terminów, tym będę widział i wiedział więcej. Dobrze, to tak, jeżeli chodzi o samą strukturę ceny, o to, co się dzieje, została nam jeszcze jedna rzecz. Jak wiecie, kochani, na ten moment na Bitcoinie jesteśmy w najdłuższej konsolidacji po halvingu, bo ta konsolidacja, która trwa teraz, ona, moi drodzy, trwa już 245 dni. Czyli to oznacza, że ogólnie wcześniej nie było tak długiej konsolidacji. Wiele osób jest już po halvingowej. Wiele osób jest już zmęczona tym, co na rynku się dzieje. I pamiętajcie, że na rynku jest zawsze to samo. To, że jest inna cena, że jest inny czas, nie oznacza, że struktura ceny się zmieni. Cierpliwi zostaną wynagrodzeni. I to, o czym teraz mówię, konkretnie miało już miejsce w okolicach czerwca roku 2022, gdzie wskazywałem, gdzie jesteśmy w cyklu, co jest, moi drodzy, możliwe. 15 tysięcy osób widziało to na moim kanale, 80 tysięcy osób widziało ten film na kanale u Phila Koniecznego, bo też wtedy właśnie tam publikowałem swoje analizy. Ludzie się śmiali, mówili, że jest to niemożliwe. A co zrobiła cena od tej właśnie analizy? Powtórzyła cały poprzedni cykl, czyli konsolidacja i trend wzrostowy, który widzimy na dzień dzisiejszy. Czyli znowu warto jest się zastanowić, czy wierzysz w media, w nadmiar informacji, poprzez to, że masz, uwaga, słowo klucz, poczucie, że się czegoś uczysz, a tak naprawdę wszystko jest już w dużej mierze zaplanowane. Nawet możecie sobie zobaczyć, co robią banki centralne, w jaki sposób są dystrybuowane, bo inaczej tego nie można nazwać. Niektóre prawa w Europarlamencie, które często są ustawiane pod to, kto ma w tym jaki interes. A potem ludzie siedzą w radiu, gadają o tym, trwają dyskusje kilkugodzinowe, a to już od góry zostało zaplanowane, bo co? Pieniądz rządzi światem i jeżeli ktoś to zrozumie, zacznie z tego korzystać, a niektórzy nie chcą tego zrozumieć. Wiesz dlaczego? Bo ktoś ma 30, 40, 50 lat i nie chce zacząć wierzyć, że dużo rzeczy wokół nas jest w pewnym sensie zmonopolizowane i też już zaprogramowane czy zaplanowane, bo jeżeli by zaczęli zauważać, że jest to prawda, bądź w ogóle brać do swojego umysłu za fakt, to musieliby Przyznać się do tego, że żyli lata, dziesiątki lat w kłamstwie, a to jest trudne, dlatego często dla ludzi w ogóle zmiany są trudne. No nie poruszam już kwestii przyzwyczajeń, nawyków i bla, bla, bla. Dalej, moi drodzy, <laughs> informacja, która aktualnie często się pojawia i nawet widzę, czytam te już, ja, tak jak nie czytam, tak mi ludzie podsyłają, że po prostu dziękuję też za to serdecznie, ale kochani, to, że Stany Zjednoczone w tym momencie mówią, że nie będzie CBDC, że oni są przeciwni CBDC, ale będą za kryptowalutami, to nie jest żaden, moi drodzy, wiecie, dar od Boga z ich strony i że są to tak dobrzy ludzie, że chcą dla nas dobra. Oni nie mają wyjścia. Dlaczego? Bo Rosja, kraje BRICS już dawno stworzyły system mBridge, który ma pozwalać na multiplatformową wymianę, jeżeli chodzi o CBDC. Oni też, czyli BRICS i dużo też w sumie krajów wokół, też już jest bardzo mocno zaawansowana, jeżeli chodzi o technologię CBDC. Czyli Stany Zjednoczone w sumie nie mają wyjścia, jak być przeciwko CBDC. Stąd też nie dajmy się zwieść temu, że ktoś nam o czymś mówi, tylko spójrzmy, dlaczego ktoś nam to mówi, bo to jest trochę tak, jakbyście, kochani, umówili się z kimś na spotkanie, ktoś was olał, powiedział w ostatniej chwili, że on nie może, potem się dowiadujecie na przykład, że z kimś innym ta osoba się umówiła, ale ta osoba jednak też odwołała spotkanie tej osobie, która z tobą odwołała spotkanie, i ta osoba, która po raz pierwszy tobie odwołała spotkanie, nagle mówi, wiesz co, ja to jednak z chęcią się z tobą zobaczę. No to jaką to ma wartość? Żadną. I tak samo właśnie jest na rynku w tym momencie, stąd też, moi drodzy, Stany uciekają tam, gdzie mogą. Po prostu uciekają tam, gdzie mogą. Też o tym mówiłem, o tym właśnie spisku wszechczasów, między innymi w czerwcu w tym roku, czyli w 24, gdzie, moi drodzy, tutaj widziało to 39 tysięcy osób. No, dziwnym trafem ten film się zatrzymał, dziwnym trafem on znika już, jeżeli chodzi o proponowane, już go dalej nikt nie ogląda. No ciekawe dlaczego, no. <laughs> Jak to możliwe? Tak więc, kochani, dzieją się ciekawe rzeczy. Zwróćcie proszę uwagę na to, co jest wokół nas, wokół was, jakie informacje do was, moi drodzy, docierają, ponieważ Bitcoin będzie brał duży udział w całej, nazwijmy to, batalii, jeżeli chodzi o CBDC i nowy system finansowy, który oczywiście powstaje, który jest związany z programowalnym pieniądzem. Więc dla nas teoretycznie dobrze, jeżeli chodzi o zarobki, ale tak patrząc, wiecie, na to szeroko, to bardzo nie podoba mi się, że jest to po prostu kolejna gra. BlackRock to jest ten sam fundusz, który na dobrą sprawę ma gigantyczny wpływ na SEC, na Fed, ma kilkanaście banków pod sobą, za przeproszeniem niektórzy liżą im aż tyłek, jeżeli chodzi o to, aby dostać finansowanie, nawet są związani konkretnie z dodrukiem. No i ten sam kapitał jest w tym momencie, moi drodzy, w Bitcoinie, mają ich aż 370 tysięcy. BlackRock też inwestuje w Polsce. BlackRock też, z tego co ostatnio się dowiedziałem, to też ma tutaj wykupywać ziemię, jeżeli chodzi o Mołdawię, która teoretycznie ma wchodzić do Unii Europejskiej. Może już się to wydarzyło, tego nie sprawdziłem, więc też tutaj powtórzę. Tak więc no, ciekawe rzeczy się dzieją. Kontynuujmy. Jak Was coś interesuje, piszcie proszę pytania w komentarzu. Będzie trzeba, zrobię sesję Q&A, z chęcią zresztą z Wami też tak sobie porozmawiam. Dobra, idźmy dalej. Jutro, moi drodzy, jest środa. Środa o godzinie 20 będzie bardzo ważny live, trochę w takim stylu halloweenowym. Krypto horror za rogiem, na czym zarobię. Jutro o 20 będzie live, poruszymy tam konkretne tematy takie jak altcoiny zombie, które odejdą na wieki, czyli czego my nie kupujemy. Bo nie chodzi o to, żeby kupować, bo wszystko wzrasta, bo wszystko nie będzie wzrastało. Grunt to wiedzieć przede wszystkim, czego nie robić, na co uważać. Dalej, altcoiny nie zombie, jak wybieramy projekty, które mają potencjał. Kolejna rzecz, co jeśli hossy nie będzie? Czyli trochę o handlu krótkoterminowym i takim uwolnieniu się od modlitwy o hossę. Dalej przyszłość bitcoina w długim i krótkim terminie. To będzie jutro. Wystarczy kliknąć w link pod tym filmem, czyli w link rygielskiradek.pl, zostawić swego maila, kliknąć chcę dostęp, oczywiście jeszcze zaznacz tutaj proszę zgodę a propos dołączenia do społeczności. Później już otrzymacie maila jutro z linkiem do tego pokoju, bo jutro w środę będzie właśnie live. A jeżeli załóżmy interesuje Was, co robię w weekendy, to przykładowo na swoim Instagramie zacząłem aktywnie już z niego korzystać. To też wrzucam właśnie, co się dzieje u mnie prywatnie, bo często pytacie, mam od Was masę wiadomości. Powolutku na nie odpisuję, stąd też proszę o cierpliwość, ale pod tym filmem też będą linki do moich innych social mediów. To co? Chyba, kochani, wszystko na dzisiaj. Bardzo Wam serdecznie dziękuję za to, że oglądacie, za to, że pytacie. Tym bardziej niezmiernie mi jest miło za komentarze typu właśnie tego, że załóżmy, że ktoś czekał na analizę, że nie oglądacie innych miejsc, w których tylko jest paplanina, no bo inaczej tego nazwać nie można. No a chodzi o to, żeby wiedzieć, co robić, na co uważać i robić to konsekwentnie. I nie dać się też tutaj, wiecie, wciągnąć tą całą grę i systemowe po prostu, nazwijmy to, kajdany, ale zakończyłem, kurczę. Ale myślę, że tak w dobie aktualnego czasu Halloween to może będzie ok. <laughs> Dobra, wystarczy. Dobrego wieczoru, dobrego dnia, do usłyszenia, pozdrawiam gorąco, cześć.